Myślę, że to był mecz taki dość wyrównany w moim odczuciu mecz na remis, straciliśmy dwie głupie bramki, no praktycznie z niczego, bo jedna ze stałego fragmentu gry, który to wpadła tak kuriozalnie trochę ta bramka, no i druga po błędzie w kryciu straciliśmy drugą, no i mecz się zakończył takim wynikiem.
Po przerwie pański zespół lepiej.
Myślę, że po przerwie to troszkę lepiej, żeśmy wyszli na początku troszkę ustawieni defensywnie, mówię, te bramki nas troszkę pokrzyżowały nam plany i skończyło się tak, jak się skończyło. No.
Cieszę się bardzo, że w dniu dzisiejszym zainaugurowaliśmy rozgrywki na pięknym stadionie leśnym tutaj w Ćmielowie, akurat w gościnnych progach tego klubu, którego no również mogę powiedzieć jako trener darzę sympatią. Wygraliśmy 2-0. Jestem bardzo zadowolony z postawy zespołu, która naprawdę realizowali do przerwy założenia taktyczne. W drugiej połowie również potrafili się utrzymać przy piłce. Zmusiliśmy naszego dzisiejszego przeciwnika naprawdę do dużego biegania. Nie pozwoliliśmy na stworzenie jakichś klarownych sytuacji, więc postawa drużyny napawa naprawdę optymizmem przed następnymi meczami. Cieszymy się szczególnie, że byliśmy osłabieni i po rundzie jesiennej brakowało nam dwóch środkowych obrońców, więc eksperymenty w drużynie, które dokonałem, przyniosły bardzo pozytywny skutek.